No cześć, teraz pomówimy sobie o rozszerzaniu i o skracaniu ułamków zwykłych. Po co w ogóle rozszerzać czy też skracać ułamki? No, tak jak mówiliśmy sobie ostatnio, jeżeli chcemy do siebie dodać jakieś ułamki zwykłe, czyli na przykład 1/4 plus 2/4, to musimy mieć pewność, że mianowniki są takie same. A co, jeżeli będziemy musieli dodać ułamki, które mają różne mianowniki? No to właśnie wtedy jeden z nich, czy też obydwa będziemy musieli tak przerobić, żeby obydwa miały takie same mianowniki. Dlatego będziemy musieli rozszerzać lub skracać ułamki. Więc zobaczmy teraz, jak się to robi. Załóżmy, że mamy ułamek 1/3 i chcemy rozszerzyć go w taki sposób, żeby w podstawie, czyli w mianowniku była liczba 9. Więc żeby tak go rozszerzyć, musimy zarówno górę, jak i dół pomnożyć przez 3. I wtedy dostajemy ułamek 3/9. Pamiętajcie, że jeżeli rozszerzamy lub skracamy ułamki, to zawsze górę i dół musimy rozszerzyć lub skrócić o taką samą liczbę. Chciałbym, żebyście pamiętali o tym, że rozszerzanie lub skracanie ułamków wcale ich nie zmienia. Te ułamki dalej mają jakby tą samą wartość, czyli ułamek 1/3 to jest dokładnie to samo co 3/9. Dlatego jest tutaj znak równości pomiędzy nimi. To jest dokładnie jakby ta sama liczba w sumie. I pozwólcie, że Wam pokażę dlaczego. Czyli 1/3, narysujmy sobie powiedzmy taki kwadrat i podzielmy go na trzy części. Ponieważ w mianowniku mamy trójkę, dlatego kwadrat dzielimy na trzy części. A teraz narysujemy tutaj też kwadrat, ale ponieważ w mianowniku jest 9, to musimy go podzielić na 9 części, więc tu będą 3 części i teraz jeszcze dwie linie poziome i mamy 9 części. Teraz zobaczcie, tutaj mamy jedną część z trzech, więc wystarczy, że zamalujemy sobie jedną część. Tutaj mamy 3 części z 9, więc zamalujemy 3 części. Zobaczcie, że całościowo to jest dokładnie to samo. Dlatego 1/3 równa się 3/9. Dobra, poćwiczmy sobie rozszerzanie kolejnych ułamków. Na przykład 2/4 chcemy rozszerzyć tak, żeby w mianowniku było na przykład 20. Więc musimy pomnożyć zarówno górę, jak i dół przez 5, no bo 4 razy 5 to 20. Więc to mnożymy przez 5 i górę również. Więc 2 razy 5 to jest 10. Załóżmy, że rozszerzymy sobie teraz 3/7 i chcemy z tego uzyskać ułamek, który ma w mianowniku powiedzmy 21.
Więc żeby uzyskać tutaj 21, siódemkę musimy pomnożyć przez 3. Czyli wpiszę sobie tutaj razy 3, a skoro rozszerzamy mianownik o 3, to również licznik też musimy zrobić w ten sam sposób. 3 razy 3 to jest 9, więc jak widzimy 3 siódme to jest to samo, co 9 dwudziestych pierwszych. Załóżmy, że mamy takie działanie 1 druga dodać 2 czwarte. Więc oczywiście, żeby rozwiązać to, musimy sprowadzić ułamki do takich samych mianowników. Tutaj mamy czwórkę, więc tą dwójkę musimy sprowadzić też do czwórki. Więc musimy rozszerzyć ten ułamek o 2. Więc to pomnożymy przez 2 i górę też przez 2. Więc będziemy mieć 2 czwarte dodać 2 czwarte. To się równa 4 czwarte. 4 czwarte to jest to samo co 1, ponieważ jak sobie podzielimy kwadrat na 4 części i zamalujemy 4 części z 4, to mamy całość, czyli po prostu 1. Tak samo będzie na przykład 5 piątych, 6 szóstych i tak dalej, i tak dalej. To zawsze będzie 1, ponieważ bierzemy pod uwagę 6 części z 6, czyli wszystko. Teraz zróbmy sobie kolejny przykład. Niech to będzie 1 druga dodać 2 trzecie. Jak widzicie, mamy tutaj w mianowniku dwójkę i trójkę. Nie da się zrobić tak, żeby rozszerzyć któryś z tych ułamków, żeby dopasować się do tego drugiego. Dlatego musimy rozszerzyć obydwa ułamki. Jaka liczba może być wspólna dla dwójki i dla trójki? To może być szóstka, ponieważ z powodzeniem możemy rozszerzyć ten ułamek do szóstki i również ten ułamek. Zobaczmy. Żeby uzyskać w mianowniku 6, to musimy ten ułamek rozszerzyć o 3, prawda? Więc możemy napisać coś takiego. A ten drugi ułamek, żeby uzyskać w mianowniku 6, musimy rozszerzyć o 2. Czyli piszemy sobie 2 trzecie razy 2 i tutaj też razy 2. I to się równa. Z pierwszego ułamka otrzymujemy 3 szóste, a z drugiego ułamka otrzymujemy 4 szóste. Czyli teraz z powodzeniem możemy dodać do siebie te dwa ułamki i ostatecznie uzyskujemy 7 szóstych. I to jest właśnie rozwiązanie naszego zadania. Ok, to było rozszerzanie ułamków, a teraz powiedzmy sobie coś o skracaniu ułamków. Załóżmy, że mamy ułamek 4 szóste. Jak go skrócić? Zawsze skracamy tak, żeby ułamek był jak najmniejszy. Czyli możemy spróbować na przykład skrócić go przez 2. Czyli zarówno górę, jak i dół będziemy tym razem dzielić przez 2. Dzięki czemu otrzymamy 2 Trzecie. I tutaj już więcej skrócić go nie możemy, ponieważ nie ma takiej liczby, przez którą możemy podzielić zarówno licznik, jak i mianownik. Dlatego to jest już końcowa postać naszego ułamka. Ale weźmy pod uwagę na przykład taki ułamek jak 4 ósme. Spróbujmy go skrócić przez 2. Skracamy górę i dół i uzyskujemy 2 czwarte. Czy to jest już końcowa postać ułamka? No nie, ponieważ w dalszym ciągu zarówno licznik, jak i mianownik możemy jeszcze skrócić przez 2. Więc próbujemy dalej skracać przez 2 i uzyskujemy 1 drugą. I to jest już końcowa postać tego ułamka, ponieważ nie da się już skrócić zarówno góry, jak i dołu przez tą samą liczbę. Weźmy na warsztat jeszcze jeden jakiś fajny przykład. Niech to będzie 6 piętnastych. Jak możemy skrócić taki ułamek? Zarówno górę, jak i dół możemy podzielić przez pewną liczbę. Jaka to jest liczba? Jest to liczba 3. Czyli dzielimy sobie górę i dół i uzyskujemy 2 piąte. Tego już się więcej skrócić nie da, dlatego to jest już końcowa postać naszego ułamka. Więc jak widzicie, w zależności od zadania i od potrzeb możemy rozszerzać ułamki i skracać i zawsze robimy to w ten sam sposób. Albo mnożymy górę i dół przez tą samą liczbę, albo dzielimy zarówno licznik, jak i mianownik przez tą samą liczbę.